Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ciborg. Już z góry mówię, że to jest taki materiał bardzo niezapowiedziany, ponieważ chciałem wam pokazać grę, która ostatnio zabiera mi zajebiście dużo czasu. Praktycznie siedzę i pykam w nią. Jakiś youtuber, nie pamiętam jego nazwy, przepraszam najmocniej. Właśnie grał w ten, już ten mod kiedyś też grałem i on właśnie trafiłem na niego i postanowiłem sobie do niego powrócić, gdyż jest naprawdę zrobiony fenomenalnie. Twórcy, nie muszę sobie zobaczyć, obczaić, kto to zrobił. Po prostu 6+ dla nich, tak? Są jakieś tam bugi, tak? Ale one aż tak bardzo nie przeszkadzają. Dobra, jak widzicie gram, jak oni mają? Kim my gramy? To są na pewno jakieś elfy, bo tu mamy Sylvian Elf. Tak, tu już jeśli chodzi, to są ci od Galadrieli, tak. Tutaj stolica, Thranduilin Halls. Fajna sprawa, bo tu na przykład o jest Beron z Holstek, Beron, który był w Hobbicie, gościu, który zamieniał się w niedźwiedzia, o. Zająłem Dol Guldur w końcu i próbuję go utrzymać. A chcę zaatakować Morię, lecz tam są barlogi i z nimi będzie ciężko. Jak na razie to tak, toczę bój z orkami z gór oraz z Isengardem, który zaatakował tutaj mój fort, ale jakoś go odbiłem na szczęście.
My lord.
Widzę, że już kolejne jednostki idą na mnie. Nie wiem czemu. Czy Rohan w ogóle walczy z Isengardem? No tak, ja nie wiem, czemu go jeszcze nie pokonali. To jest piękna armia.
I am a warrior, not a diplomat.
Poza tym bardzo fajne, że to idzie swoim życiem, tak? Mamy mapę Śródziemia, całą historię, znaczy historię, wszystkie jednostki, frakcje, miejsca, tak? I bohaterów. I może i dają... I idzie to swoim życiem, tak? Nie idzie tak jak historia, oczywiście do tego dochodzi muzyka. I tak jak na początku Mordor, znaczy Gondor bronił się przed atakami Mordoru w Osgiliath, to teraz Gondor jest bardzo, bardzo silny, ruszył całą parą, odbił Osgiliath, pewnie Jak on miał? Faramir i Boromir się z tego bardzo cieszą. Odzyskali swoje piękne, zniszczone <laughs> miasto. I myślę, że ruszą w końcu na Czarną Bramę lub tutaj na Minas Morgul. Jak na razie mam sojusz z... Najdziwniejszy sojusz, bo się zgodzili od razu, to Krasnoludowie. Tak, tu mamy Smoczą Górę, tak, Samotną Górę i z nimi mamy pokój. Co tu jeszcze chciałem wam powiedzieć? No. A, spróbujemy jeszcze z Gondorem ich mapy kupić, bo bardzo to chciałem, ale to dopiero od następnej tury.
Your orders.
Dobra. Teraz przygotowuję kampanię wojenną. Zabezpieczyłem sobie tutaj od strony Mordoru, żeby nikt nie przyszedł. Tutaj mam jednostki przygotowane, one wyruszą dalej. Dlatego cały czas wysyłam moich szpiegów.
My lord.
Ale tu jest spokój.
Approaching quietly.
I nic ciekawego się nie dzieje. Dobra. Trochę się rozgadałem. Co Isengard planuje? Myślę, że wyślemy elfów. Jak widzicie, ogólnie przez cały czas jak gram, to Gondor jest na wszystkich praktycznie miejscach, a Mordor upada. Jestem ciekaw, jak to powstanie. Czy... A w ogóle został znaleziony pierścień. Jest gdzieś... Gdzieś tutaj, o, w tym miejscu, ale nie będę wysyłał na razie jednostek, bo to bez sensu, jak mam problem u siebie. Chciałbym dorobić więcej. O, już mogę tych łuczników. To zróbmy sobie tych i tych. Przygotujmy drugą kompanię wojenną. Tutaj zrobimy później, jakby to powiedzieć.
My lord.
Znaczy, czy oni tu idą? Na razie połączyli ładną armię.
Approaching.
Zbierzemy ich do kupy i wyruszymy. Myślę, że i tak wszystko się rozstrzygnie w tym Limlight Fort. To jest małe miasteczko, nie mogę go rozbudować, to jest tylko po prostu chyba fort w tej grze i nie da się nic z nim zrobić. Najbardziej mi przeszkadzają orki, które schodzą z Morii, dokładnie tutaj, i nawiedzają mi teren. Jak na razie udało mi się tutaj rozbić ich kilka armii. Haldir ze swoją armią no nie ma szans, żebym podbił Morię. Przynajmniej próbowałem raz i dostałem takie baty od... Same barlogi mnie pokonały. Nie miałem z nimi szans. A jeszcze teraz doszedł do tego Isengard, bo Mordor se odpuścił na szczęście. Muszę zobaczyć, gdzie oni pójdą.
My lord.
No ich jest trochę dużo. Ale myślę, że jeśli w Karas budują się jednostki i wyruszę nimi <clears throat> do naszego Limelight, to jakoś się obronię. Jeśli chodzi o Władcę Pierścieni i całą o Śródziemie, jest pięknie zrobiona mapa. Rewelacyjnie przedstawia wszystkie lokacje, tak? Bardzo, bardzo moim zdaniem odzwierciedlili całą tą mapę, jaka jest. Tutaj ładnie dodali te. Ogólnie jak wiemy, to znamy tą część mapy, nie? Jak tu myszką wskazuję taką. Oni ją z detka powiększyli. Fajnie to wygląda. Nie wiem, czemu nie ma napisu Rivendell, tak? Tylko jakaś inna nazwa jest. Jest Moria Sen, a tutaj Rivendell nie ma, jak gramy elfami. Mamy Shire. Jest B... Nie, czekaj. Bree jest. No wszystkie lokacje. Helmowy Jar. Minas Tirith. Oczywiście mamy w czasie bitwy zamki zrobione, tak? Jest Minas Tirith. Helmowy Jar świetnie wygląda. Moria! Moria no bo aż mnie zatyka. Jest tak świetnie zrobiona. Proponuję wam, żeby ściągnąć tego moda. Naprawdę. Bo ja sobie właśnie kupiłem Medievala dwójkę i od razu chwilę tam pograłem sobie w niego, ale przypomniał mi się ten mod, od razu ściągnąłem i gram tylko, tylko i tylko wyłącznie w to. Wiem, że miało być ten, jak obiecałem, będzie więcej filmików, ale no nie mogę się oderwać od tej gry, no. A że nie chcę z niej serii robić, bo to będzie nudne, więc postanowiłem dzisiaj zrobić taki jednorazowy filmik i sobie pogadać trochę.
What is it you wish to discuss?
O, właśnie. Mieliśmy z Gondorem pogadać. Ja bym chciał mapę od ciebie. Ja dam swoje mapy. I powiedzmy, że ci zapłacimy. Single payment. Ile my mamy kasy? No 1000 i się odczep, gościu. I daj mi te cholerne mapy, bo muszę wiedzieć, co tam robisz. No dobra, znaczy make offer. I co?
Acceptable, but only just.
O! Fajnie, w końcu docenili mnie. Zobaczmy.
Until we meet again.
Bo ja muszę wiedzieć, ja się... Mam takie przeczucie. O, dobra. Isengard ruszył na Rohan. To jest dla mnie dobry znak, jako że Rohan nie chce, ludzie nie chcą ze mną mieć sojuszu, aż dziwne. Dlatego mogę się zająć dalej swoimi sprawami i nie martwić się losem na razie Śródziemia, bo Mordor nie zagraża jako na razie.
Isengard tak samo mi nie zagraża na razie.
My lord.
On poszedł na Rohan, ale sprawdźmy to.
Approaching quietly.
Teraz wielka
Approaching.
Do I remind you of one of your own captains, Lord?
bitwa. Zobaczymy, co z nią wyjdzie. No co? Co my? Czy mamy jakieś zadania? Nie, nie mamy zadań. Ja proponuję ruszyć na Isengard. Właśnie, nie mam tu drugiego skauta. Trzeba sobie go dorobić. Którym nie skauta, tylko szpiega. Chcę jeszcze jednego, żeby ruszył w górę i zobaczył, ile orków jeszcze tam zamieszkuje te tereny, bo naprawdę oni są niebezpieczni. Jaki tam przychód. Na minusie? Coś się buduje, coś się buduje. Ha, to. Ktoś się... Aha, oni. No dobra, zaraz powinno wrócić wszystko do normy. Fajnie, bo tu jest Dale, czyli ci jezioranie, co z Hobbita pamiętam. Co naprawdę fajnie to odzwierciedla, tak? Że ci tak samo no, twórcy zaciągnęli się do o, Silmarillion. Widzę tutaj właśnie różne teksty, tak, w czasie ładowania z Silmarillion, Hobbita i oczywiście Władcy Pierścieni. Najbardziej mi się podoba, jak atakowałem Morię, to było napisane, że to były stwory Markora, tak, tego złego ducha z Silmarillion, który walczy z innymi. Ten, który przyłączył do siebie Saurona. I to jest fajne, powiem wam szczerze. Gdyż właśnie czytam Silmarillion, przeczytałem Hobbita, byłem na filmie i myślę, że jakąś recenzję z niego zrobię. A jeśli nie zapomnę. No tu się coś buduje. Kurde, mam w końcu te moje ulubione jednostki, bo od pamiętnych czasów jestem fanem elfów. One wyglądają rewelacyjnie, po prostu cud, miód i orzeszki. Szkoda, że ich tak mało mogę robić. Ja proponuję, wyślemy
My lord.
jednostki te i postawimy, albo nie, chciał tego.
Your will, my lord. Orders.
Jakie tu mamy w ogóle jednostki?
My lord.
W sumie dosyć tych trzeba by było wysłać.
Orders.
Ślemy tego, tego i tego.
Your will, my lord. Orders.
One są świetne jednostki, bardzo mocne. Proszę, ruszajcie.
Yes.
A to doróbmy sobie jeszcze
We'll make camp here.
Bo to są Forest Wardens. To są normalnie elfowie z tarczami i mieczami, ale mają naprawdę 13 ataku. Choć i dobry defense 13, więc oni naprawdę są mocni. Mamy też no, Spearmanów, ale oni są dosyć słabi. O, oni są też dobrzy, ale jak zobaczycie, ci są jeszcze lepsi. Tylko że ci mają lepszy pancerz o 1. Ale też robią, oni są wolni. Ci, moi lubieni, najlepsza ta broń jest, nie wiem, jak to można nazwać. Walą 15, obrony mają 15. Oni też świetnie wyglądają. Tylko że oni są słabi, ale przynajmniej mają, wiecie, przeciwko tym większym. No to są spearmeni, czyli na konie, konnice i inne takie pierdoły. No. Ogólnie mamy w tej grze trolle i tak dalej.
Orders.
Trolle. Sauron występuje, bo sobie patrzałem w Custom Battle. O.
I'm gonna stick you!
Chyba wygrali.
Have a taste of my blade!
Dobra, tutaj gdzieś spy się zrobił. Ślejmy go w góry.
My lord. I shall continue tomorrow.
No kurde, zgubiłem myśl. Co mnie strasznie denerwuje. A, no i mamy tutaj te najróżniejsze trolle, te, które występowały pod Minas Tirith i walczyły z Gondorem. Ja nie mam portu, no. God damn it. I nie będę go na razie, bo nie mam hajsu na to. Cały czas idzie mi w dół, o. Przestańcie się. Jak to się zbuduje, to będzie miał spokój. Przynajmniej tak mi się wydaje. Elfy to takie biedaki, a mi tak dobrze szło. Na początku. Czy coś... No nigdzie się nie buduje. Kurde, chciałem wam bitwę pokazać. Jakąś. Kurde, zaraz będę biedny. Ale nie mam jakiej.
Your will, my lord. As you wish.
Dobra. Może zaraz coś się wydarzy i nie wiem. Urhun. Co dalej mam na minusie? Czemu mam na minusie? Aha. Corruption. 2000 coś idzie na korupcję. Będzie trzeba gdzieś jakąś armię zlikwidować. Ja myślę, że
My lord. Orders. Your will, my lord.
u Legolasa.
Ale to mi nic nie da, no. Kurde, chciałem rozwinąć... Dupa Jasio.
My lord. By your command.
Dobra, zapiszmy sobie to. Przejdźmy dalej. Mam dość duży teren, ale mam mało hajsu, ja nie wiem. O, już minus 3000. O nie, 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 to mi się nie podoba. Taki, wiecie co, postanowiłem zrobić krótki filmik. Teraz najwięcej idzie tylko na armię. Dobra. Ludziska, ja się z wami teraz będę żegnał. Jak widzę, tylko pokazałem tego moda, ale do niego jeszcze wrócę. Na pewno do jakiejś bitwy nagram. A to jakoś myślę, że niedługo. Muszę sobie poradzić z tym. Z kasą, bo to no nie dam rady utrzymać tego. To wszystko mi padnie. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Lajkujcie. Bardzo proszę. I piszcie komentarze, gdyż one tylko napędzają mnie i dają mi zajawkę do robienia dalszych filmików, tak?
My lord.
Oczywiście mogę się poprawić, jeśli napiszecie mi jakiś komentarz, który zwróci uwagę, że coś źle robię, tak?
Approaching quietly. Approaching quietly.
Dlatego one są dla mnie plusowe. Dobra, ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego weekendu. Ja dzisiaj będę pracował i jutro, więc póki mam wolny czas, myślę, że to nagram. Więc... May the force be with you! Trzymajcie się, pa pa!